Mamy zlokalizowanych kilkanaście osiedli. Głównie to są osiedla we wschodniej Polsce, trochę w Warszawie, w Lublinie, w Białymstoku, także w Warszawie, gdzie jak tam troszkę poszperaliśmy, pokopaliśmy, pogrzebaliśmy, to że stoi takie osiedle od paru ładnych lat, niezasiedlone, właścicielem jest jakaś firma, ale pakiet kontrolny w tej firmie ma inna firma, a w tym pakiet kontrolny w tej innej firmie ma kolejna firma. I gdzieś na końcu tego łańcucha jest jakaś firma izraelska albo amerykańska. I osiedle tak sobie stoi. Nie jeden blok, tylko na przykład składający się z kilkunastu bloków. No jest pytanie, na co czeka takie osiedle? Jedno, drugie, trzecie, piąte, dziesiąte. No to jest oczywiście spekulacja, no bo ktoś może powiedzieć, zainwestowałem, niech sobie stoi. Natomiast jak się te kropeczki połączy, no to można domniemywać, że to czeka na swój czas, na jakiegoś gospodarza, na jakieś zasiedlenie. To